Dzień dobry Państwu. Przypomnijmy takie hasła. Człowiek przed kapitałem. Człowiek jest najważniejszy, jak było głoszone w socjalizmie. A nas to mierziło jeszcze te wyliczanki tam o tonach stali, traktorach. A jakie to jest naprawdę ważne, bo dzięki temu każdy miał pracę ubezpieczenia. Jednocześnie budowało potęgę państwa. A teraz akcja, pieniądz. Nawet bezdomnego okradają te Soroszy, Balcerowicze czy Korwiny, bo przecież VAT płaci nawet bezdomny z tego, co użebrze, kiedy kupuje bułkę. <laughs> Więc jak ich matka wychowała, że w nich nie ma serca, tylko kamień. I w ogóle jakiegoś tego szacunku i miłości do drugiego człowieka. Bo żeby okradać najuboższego, którego zresztą wcześniej do nędzy doprowadzili, no to już jakież to musi być upodlenie. Oni nawet nie wiedzą, czym jest człowiek, kim. I występują przeciwko przedstawicielom swojego gatunku, a rządzą całym światem. Więc to są jakieś super świry, proszę Państwa. Jesteśmy przecież najwyżej stojącym gatunkiem w przyrodzie pod względem intelektualnym i zdolności adaptacyjnych i adaptujących, czyli przystosowania siebie, jak również przystosowania otoczenia, czyli rozwoju. Czyli możemy i rozwijać, i niszczyć. A więc z tym wiążą się oczywiste dla nas zadania rozwoju dla siebie i dla świata. Co widać, że oczywiście realizujemy. A powinno to pociągać za sobą szczególne dbanie o siebie samych, jako całego najcenniejszego gatunku. I tu są problemy. Dbamy o jakieś tam foczki, pandy, majątki, idą tam na jakieś widowiska ogłupiające, <coughs> służące niczemu czy jakimś chorobom, ale z dziwnym upodobaniem lubimy sobą poniewierać w różny sposób. Tworzone są nawet ideologie i całe systemy bardzo chrome i oczywiście sprzeczne z interesem przetrwania ludzkości w imię ograniczoności. Czy to jakiejś władzy, czy czyjejś grupy, czy niby namaszczonej. Już w starożytności Platon, Cicero, inni mędrcy zastanawiali się, co się dzieje z człowiekiem, gdy kiedy osiągnie już pozycję władczą, rządzącą, odwraca się od tych, co go wybrali i popierali, i ich gnębi. Oraz zamiast działać dla ich dobra. Oraz dostaje obsesji na punkcie bogacenia się wręcz niepotrzebnego.
Rządząc społecznością, od rodziny poczynając, czy w pracy, czy gdziekolwiek, nawet brygadzista, czy ktoś, to musisz mieć dryg społecznościowy, taki socjalistyczny, bo inaczej nie dasz rady. I mieć smycz, która cię przy tym trzyma w tych ryzach. Taką jakby obrożę elektroniczną, którą właśnie jest wspólnota lokalna. Stąd system gromadnościowy jest nie do przecenienia. I temu się trzeba przyjrzeć, co ja proponuję, a nie szczekać na mnie jak niektóre mohery, które mi proponują berecik, bo ja sugeruję kondomy na głowy Chrystus sikom, żeby nakładać. No bo proszę Państwa, horrory typu wieżoskości, czy śpiewy wisi na krzyżu Pan Stwórca świata i inne sratatata. A nie można by tak? Wisi na krzyżu dla fałszywego prestiżu. A jakby tak z niego spadł, to byłby dla nas jak brat. Czyli jak ten spod śmietnika. Taki stąd morał wynika. Więc może byście tak zaśpiewały. I nie strój się, kobieto, dla tego swojego idola otumaniacza, bo przecież rzeźbią tak beznadziejnie te Jezusiki, że ja nie wiem, jak można mieć pociąg i miłować takiego gościa. Tylko weź sobie śwarnego chłopaka spod hasioka, jak tu mówią niektórzy miejscowi. Bo grzebać w śmietnikach to chodzą nawet dorodne 40-latki. Wystarczy tylko im zaproponować herbatkę przypadkowo na spacerze, nawet z tym nielubianym, jak Państwo wiecie, przeze mnie pieskiem. Rusz tam mohery wreszcie tym, co trzeba, czyli głową. Bo i matronaty, które proponuję, to będzie fajna sprawa. A nie wędrówki na kolanach od stacji do stacji drogi krzyżowej. Światorodzie ratuj, bo nie wiedzą, co czynią. <coughs> Przepraszam. <coughs> Jeśli kobiety nie chcecie na razie matronatów i gromad, zakładajcie na przykład organizację pań ratujących bezdomnych, czy ratujących i zaliczających sprawnych mężczyzn spod śmietników. Naprawdę warto. Ja tutaj tak się staram, żeby te moje felietony oprócz żartów zawierały też cenne sugestie i odwołania. I rzucona niby niechcący uwaga gdzieś kieruje i tam też trochę trzeba poszukać, bo ja Państwa inteligencję cenię. Proszę o tym pamiętać.
Bo ja nie chcę, żeby jak już tutaj ktoś zajrzał, żeby go tu na siłę trzymać. Czy też trzymać jakąś głupotę. Od tego są Korwiny, Roseny, Palikoty, Kaczyńskie, Tuski czy Ziemkiewicze albo Sakiewicze. I inne patrioty z zawsze wiernej Pejsatej, czy Łonry albo Natanki. <clears throat> Przy tej nawale propagandowej żydowskiej wcale z tego widać, że ta moja dziupla źle nie wygląda. Bo jest oglądana na całym świecie. Proszę zobaczyć, że żadna opcja tak zwana patriotyczna, narodowa mnie nie widzi i nie popiera. I powiem Państwu na ucho, że to może nawet dobrze. Aby tylko tak szło jak szeptana propaganda szeroko. Ja sławy nie potrzebuję, chociaż dobrze byłoby pojeździć na spotkania i bezpośrednio spotkać się z ludźmi. Może to jeszcze kiedyś nastąpi. Kuzyn mi mówił kiedyś, że dopiero jak to pokolenie wymrze, coś będzie można zrobić. Ale tu wcale tak nie jest źle, proszę Państwa, tu wystarczy zrozumieć zasadę przewrotności ludzkiego oka. Z optyki wiadomo, że obraz na siatkówce jest odwrócony i pomniejszony z tego, co widzimy. Czyli noworodek widzi odwrotnie, gdy dasz mu zabawkę w lewy dolny róg, to on łapie prawą górę w jego polu widzenia. Więc myśl o tym, wiedz, że tak jest. Bądź odporny na ich propagandę i zakłamywanie, bo tak działa ich propaganda właśnie. <clears throat> Bo w głowie masz i zniewolenie, i ogłupienie, i ich Boga, którego możesz bardzo szybko wyrzucić i tam wprowadzić swoje zwycięstwo i nigdy go ci nie wydrą, jeśli zwyciężysz tu. I wtedy to już jest po nich, na wieczność. Dlatego najlepiej wygrać z nimi pokojowo. Ale jak będą się stawiać, to wtedy kęsimy. Bo jesteśmy bowiem obrażani, marginalizowani, jesteśmy zakłamywani, jesteśmy zniewalani, jesteśmy okradani we własnej ojczyźnie. Przez tę dzicz. Amnesty International, Fundacja Helsińska, Bank Światowy, Międzynarodowy Fundusz Walutowy należy natychmiast polikwidować. Całokształt życia. Zatraciliśmy właśnie w tej żydowszczyźnie całe naturalne, stadne swoje życie. Spędyzmem zastąpili gromadność. Ty po prostu idąc do kościoła depczesz tę wspólnotę lokalną, w której tkwisz. Nie widzisz jej.
Zobacz ich przewrotność. Kaczyński, konserwatywny liberał, broni dzisiaj najsłabszych. Michalkiewicz w kościołach głosi liberalizm moherom, a one mu klaszczą. I kłamstw ich nie rozpoznajesz. Dla obrony wielkiego głodu kapitaliści i kułacy w Rosji posuwali się do mordów. To o co ci chodzi? Idź za nimi, a nawet się nie obejrzysz. Jaki tu masz bantustan. Ludy, gdzie przyszła ewangelizacja, mówią, myśmy mieli lasy, łąki, zwierzęta. Przyszli z Biblią. Zaczęliśmy ich słuchać. Dzisiaj my mamy w ręku Biblię, a oni nasze lasy, łąki, zwierzęta, a nasze dzieci umierają z głodu. Pomyśl. Systemy mogą się zmieniać. Władze. Ale sąsiad zostaje ten sam, z nim twórz wspólnotę. Zapomnienie czy też wyrugowanie PRL-u to śmieszne. Wyciszanie, zabijanie. Nawet mnie się nie widzi, prawda? A zobaczcie moje wypowiedzi czy wpisy od kilku lat. Ani jednego nie muszę się wstydzić, czy też wycofywać z prognoz. Poczynając od tych krytykujących księży i celibat i zakłamywanie Kościoła oraz fałsz ich nauki, wykazywanie na przykład Hochsztaplersa, Einsteina i tak dalej. Także proszę się nie przejmować. Nie upadnie Kościół w tym roku, to upadnie w przyszłym. Są w matni. Nawet Tusk w pewnym sensie zaczyna im pomagać swoimi decyzjami. Można by nawet uważać, że to uczciwe, co on robi. Gdyby nie to, gdyby on to zrobił 5 lat temu. I od razu wtedy rozwiązał też Senat, jak obiecał. Dlatego uważajcie na nich, gdy Żydy przychodzą z darami. Damy sobie radę, spokojnie. Już my zmienimy konstytucję na swoją dobrą. Nie tylko Senat i Kościół z niej wyleci. I wszystko idzie w tym kierunku, chociaż powoli. Dla mnie za powoli. Oni zegną kolana, jeszcze trochę. To jest walka na śmierć i życie, proszę Państwa. Ale możemy tę rewolucję przeprowadzić bez rewolucji i obronić się w prosty sposób. Szczury się wycofają szybciej niż myślą. Szczur ma taką naturę, że się cofnie i sam poprosi o śmierć, gdy odetniesz mu źródło wody. To wszystkie fantazje, jak polować na szczura. Ono minie, trucizny, pułapki wyczuje. Ale jak nie dasz mu pić, pada po 3 dniach. I o tym pamiętaj, jak ci szczur wchodzi do domu, zamknij szczelnie to mieszkanie, żeby ci nie uciekł. I dawaj mu wszystko, jedzenie, piękne stroje, co zechce. Nie dasz pić, po nim. Podobnie z Żydem.
Możesz mu dać wszystko. Wystarczy go nie słuchać, robić swoje już po nim. Nie słuchać jego propagandy, nie oglądać jego sztuk, nie słuchać jego historycznych kłamstw, nie kupować jego dzieł, nie płacić na jego tacę i żądać poszanowania dla siebie. I nałożyć mu kondom na głowę identyfikacyjny już po nim. Mamy czym zastąpić całe ich przekłamanie. A Swarożycę na Pałacu Kultury, na platformie obrotowej, zamontowana nad zegarem. I tak będzie. Bo tam młot i sierp, te oznaki to są symbole gromady, bo poszczególnych warstw społecznych, to na oddzielnym własnym, prawda, godle mamy. A Swarożyca będzie królować nad całym państwem. Tak, proszę Państwa. Tak będzie. Oni są dalej bezczelni i tupet, chociaż upadają, a jeszcze podgryzają, co się da, jak twierdzi sam Brzeziński, że już stoją pod tą, prawda, szubienicą. Ale już i Palikota miejscami wygwizdują, i Korwina Mikkego. Tak. Gdybyśmy w siebie uwierzyli, to byśmy wiedzieli, że naprawa państwa jest prosta. Tak jak mówiłem, pierwszy rzut. Pieniądze nie na schroniska dla piesków, tylko na zasiłki dla matek. I jeszcze jakieś inne uczciwe pociągnięcie. Już w przyszłym roku mamy 500 000 urodzeń. Tak, proszę Państwa, a nie metłanie ich bez przerwy. Jeśli nie wejdziemy w gromadność, przyjdzie islam lub inne czarne łby z Azji i napełnią brzuchy i feministkom, i lesbijkom, i będą rodzić po troje, czworo dzieci i będą chodzić w burkach. I to już jest niedługo. Tylko po co wprowadzać tu islam, jak może to być własne naturalne, rozwojowe rozwiązanie? Pomyśl o przyszłości. Proszę Państwa, prześledźmy. Obiektywnie, ja bez narzuceń, w ich koncepcji. Bo znikną też i banki, bo jak będą te chipy i inne, to banków nie będzie, nie będzie lichwy, na której się opierają i ich pieniądze. Więc o tym pomyśl, że to oni sami sobie tworzą tą jakby <laughs> zagładę, że to już nie ma żadnej przyszłości, ta ich koncepcja, co sami przyznają. I wszystko, co oni teraz szykują, to niby na zwarcie z gojami i dołami społecznymi, to nie jest przed jakąś tam wielką bitwą, czy Armagedonem, czy coś, która skończy się dla nich zwycięstwem. Ale to jest zwarcie przed ich upadkiem. To tylko przedłużenie agonii upadającego systemu zniewolenia świata. Oni wreszcie zrozumieli, że nie radzą sobie kompletnie z rządzeniem światem.
Bo złoto, władza, wojsko to nie wszystko. Bo do rządzenia potrzeba i rozumu, i oddania społecznego, a tego u nich kompletnie brak. Oni mają tylko głęboką kieszeń na łapówki i trochę sprytu. Przeanalizujmy na spokojnie. Bizancjum, pieniądz, Bizancjum padło, proszę Państwa. Czyli bogactwo, wszystko. Siła i wojsko, i zgliszcza. Dżingis Khan to robił, też śladu po nim nie ma. Giełdy i podgryzanie. Dzisiaj największy złodziej nie ma pieniędzy i jest w długach i latają za nim windykatorzy. Kłamstwo w internecie wychodzi, prawda, powoli, bo powoli, ale wychodzi. Jeszcze trochę trzyma ciemnota i kołtuneria tutaj, trzyma władzę Żydów. Bo ta ich religia żydochrześcijańska. Ale to słabnie każdego dnia, to już przyznał Brzeziński, że stoją przed tą szubienicą dziejów. Więc jakie są wnioski? Kapitalizm, piękne słowo. Socjalizm, piękne czyny. Inteligencja w masonerii. I ty uważasz się za inteligentnego, jak dałeś się tam wprowadzić do takiego dna i słuchać tych idiotów? Przysłuchaj się tym swoim mistrzom. Zauważysz, że tacy ludzie jak Wałęsa czy Olechowski mają tam wpływy? Kretyni i tobie to nie urąga? Wyrzucić to całe barachło. Oni cały czas snują taką bajkę, że chrześcijaństwo da radę każdemu, tak jak dało radę Rzymowi, co nie dał rady Attila. I że tą drogą wrócą w perzynę każdą wartość. Nawet z Polską im się to parę razy udało. Ale to już naprawdę 89 rok to był ostatni raz dla was, mośki. Teraz pora się pakować. I pora na odrodzenie Polski. Pamiętaj, obojętnie jaka władza stoi u szczytu. Twój sąsiad jest ten sam od lat. Tu masz siłę wspólnotową i tu ją buduj. I swoją siłę. I żądaj dla siebie uznania, godności, potraktowania poważnego. Bo depczesz tę wspólnotę, tę siłę i wchodzisz w spędy, idąc do kościoła. Czyli zachowujesz się jak bydło. Uwaga zatem na oczy i na głowę.